Po operacji wróciłam do domu rodzinnego, bo potrzebowałam opieki. Nie spodziewałam się takich problemów. Rana po nacięciu na brzuchu zaczęła się otwierać. To przykry widok. Nie wiedziałam, że będę miała dziury w ciele. Zaczęłam mieć stany lękowe. Ćwiczenia bardzo mi pomagały w życiu. Musiałam je przerwać, co wpływa na mój nastrój. Boję się, że znowu przytyję. Obawiam się operacji nóg. Oby było warto. Minęły dwa miesiące od drugiej operacji. Brakuje mi energii, bo rany nadal się goją. Skoro nie mogę ćwiczyć, boję się, że przytyję. Jedzenie zawsze mnie pocieszało. Boję się, że wrócę do dawnych nawyków. I jak się czujesz? Obolała. Jadłaś już? Jadłam. Chociaż mama bardzo mi pomaga, trudno mi jest w domu. Otaczają mnie stare bodźce. Podać ci jakieś orzeczki. Już jadłam. Później zjem kolację. Kiedyś mnie przekarmiała. Nie rozumie, że nie jestem ciągle głodna. Pobyt w domu rodziców nie pomaga mi w chudnięciu. Martwi mnie to, ale się nie podda.